Pomnik, który widzicie, przedstawia księcia Wellingtona. Siedzi on na swoim koniu, który nazywał się Copenhagen. Pomnik waży czterdzieści ton. Wellington był genialnym dowódcą brytyjskim. osiemnastego czerwca tysiąc osiemset piętnastego roku dowodził wojskami brytyjskimi w walce pod Waterloo, która postawiła kres panowaniu Napoleona. Czy potraficie odczytać daty, kiedy żył książę Wellington? Tak, to lata tysiąc siedemset sześćdziesiąt dziewięć do tysiąc osiemset pięćdziesiąt dwa. Czy potraficie obliczyć, ile lat miał książę Wellington, kiedy zmarł? Doskonale. osiemdziesiąt trzy lata. Czy wiesz, że stolica Nowej Zelandii, Wellington, otrzymała swoją nazwę na cześć księcia?